Witam, dzisiaj postaram się pokazać, jak działa niezniszczalna skrzynia biegów PowerShift w case'ie Magnum. Skrzynia składa się z dwóch części. Pierwsza część od strony silnika zawiera siedem sprzęgieł. Następnie druga część od strony mostu zawiera trzy sprzęgła. Są to sprzęgła średniego zakresu, niskiego zakresu oraz wysokiego zakresu. Te sprzęgła są przełączane co sześć biegów. Pomiędzy pierwszą częścią a drugą częścią skrzyni biegów jest sprzęgło główne. Jest to ośmiotarczowe sprzęgło mokre. Służy ono do ruszania ciągnikiem i do zatrzymywania ciągnika. Wałek biegów nieparzystych i parzystych jest połączony na stałe z wałem korbowym poprzez tłumnik drgań skrętnych i tuleje. Wałek ten przekazuje następnie dalej napęd na napęd na pompy i wałek W O M. Wałek pośredni ma koła zębate połączone na stałe ze sobą. Przekazuje napęd na trzy sprzęgła. Sprzęgło pierwsze, sprzęgło drugie, sprzęgło trzecie. Nie przekazuje napędu na sprzęgło czwarte. Sprzęgło czwarte jest od biegu wstecznego. Kosze sprzęgieł są połączone na stałe z wałkiem. Natomiast koła zębate są ruchome względem wałka. Gdy zaciskane są tarczki, wtedy przekazywany jest napęd z wałka na koło zębate. Aby ruszyć ciągnikiem, musi być spełniony warunek, że trzy sprzęgła w skrzyni biegów muszą być zaciśnięte. Musi być zaciśnięte sprzęgło na jedno z, yy, na wałku biegów nieparzystych i parzystych oraz jedno z czterech sprzęgieł na tym wałku oraz sprzęgło w drugiej części skrzyni biegów średniego, niskiego i wysokiego zakresu. Oraz sprzęgło główne musi być również zaciśnięte.
Gdy wybieramy bieg numer jeden, zaciskane jest sprzęgło niskiego zakresu w drugiej części skrzyni biegów oraz sprzęgło biegów nieparzystych. Przekazuje napęd z wałka na koło zębate biegów nieparzystych, na wałek pośredni. Za pomocą wałka pośredniego przekazywany jest napęd na sprzęgło numer jeden. Zaciskane są tarczki. Mamy bieg numer jeden. Gdy wybieramy bieg numer dwa, sprzęgło kosza pierwszego nadal jest zaciśnięte. Zmienia nam się tylko z biegów nieparzystych na biegi parzyste. Przekazywany jest wtedy napęd przez koło biegów parzystych na wałek pośredni. Za pomocą, za pomocą wałka pośredniego jest przekazany napęd na kosz numer jeden. Mamy bieg numer dwa. Gdy wybieramy bieg numer trzy, sprzęgło numer jeden jest zluzowane, zaciska się sprzęgło numer dwa. A na wałku z koszami biegów nieparzystych i parzystych biegi parzyste są zluzowane, a zaciskają się biegi nieparzyste. Wtedy przechodzi napęd na wałek pośredni do kosza numer dwa. Mamy wtedy bieg numer trzy. Gdy wybieramy bieg numer cztery, kosz nadal jest zaciśnięty, a zmienia nam się na wałku biegów nieparzystych i parzystych na biegi parzyste. I jest przekazywany napęd przez koło zębate biegów parzystych na wałek pośredni do kosza numer dwa. Mamy wtedy bieg numer cztery. Gdy wybieramy bieg numer pięć, sprzęgło drugie jest zluzowane, a zaciska się sprzęgło numer trzy. A na wałku biegów parzystych i nieparzystych zmienia się z parzyste są zluzowane, a nieparzyste są zaciśnięte. Wtedy przechodzi nam napęd na wałek pośredni I mamy bieg numer pięć. Gdy wybieramy bieg numer sześć, kosz numer trzy nadal jest zaciśnięty, a zmienia nam się na wałku biegów nieparzystych i parzystych na biegi parzyste i jest wtedy bieg numer sześć. Gdy chcemy wybrać bieg numer siedem, przełącza nam się sprzęgło w drugiej części skrzyni z niskiego zakresu na średni zakres, a następnie sprzęgło biegów nieparzystych jest zaciśnięte, przekazywany jest napęd na wałek pośredni, na kosz numer jeden. Kosz numer jeden jest zaciśnięty i mamy wtedy bieg numer siedem. Gdy wybieramy bieg numer osiem, kosz nadal jest zaciśnięty, a zmienia się nam na wałku z nieparzystych na parzyste. Jest przekazywany napęd za pomocą wałka pośredniego na kosz numer jeden. Wtedy mamy bieg numer osiem. Gdy wybieramy bieg numer dziewięć, kosz numer jeden się luzuje, zaciska się kosz numer dwa. Na wałku, na koszach nieparzystych i parzystych zmienia się na biegi nieparzyste. Przekazywany napęd i mamy wtedy bieg numer dziewięć. Gdy wybieramy bieg numer dziesięć, kosz jest nadal zaciśnięty i zmienia się nam wtedy na biegi parzyste. Gdy wybieramy bieg numer jedenaście, sprzęgło numer dwa jest zluzowane, zaciska się sprzęgło numer trzy, a na koszach nieparzystych i parzystych załącza się sprzęgło biegów nieparzystych. Gdy wybieramy nu- bieg numer dwanaście, kosz nadal jest zaciśnięty, a zmienia nam się tylko na biegi parzyste. Gdy doszliśmy do biegu dwunastego, załącza nam się sprzęgło wysokiego zakresu i czynności przełączania sprzęgieł powtarzają się kolejno jak poprzednio. Także z kombinacji sześć biegów razy trzy zakresy daje nam osiemnaście biegów. Jak działają biegi wsteczne?
Wałek pośredni jest zazębiony z kołem zębatym kosza pierwszego oraz kosza drugiego, kosza trzeciego, natomiast nie jest zazębiony z kołem zębatym kosza czwartego, który jest odpowiedzialny za biegi wsteczne. Koło zębate kosza wstecznego jest zazębione z kołem zębatym biegów parzystych, co powoduje zmianę kierunku obrotów wałka z czterema koszami. Gdy wybieramy pierwszy bieg do tyłu, zaciskane są tarczki kosza biegu, biegu, biegu wstecznego, następnie kosza biegów nieparzystych. Przekazywany jest napęd z wałka na koło zębate biegów nieparzystych, na wałek pośredni, za pomocą wałka pośredniego na y, koło zębate biegów parzystych, a następnie na koło zębate biegu wstecznego. Gdy wybieramy bieg numer dwa, sprzęgło kosza biegów nieparzystych jest zluzowane, a zaciśnięte jest sprzęgło biegów parzystych. Przekazywany wtedy jest napęd z wałka bezpośrednio na koło zębate biegów parzystych i na sprzęgło biegu wstecznego. Gdy wybieramy bieg trzeci i czwarty, zmienia się sprzęgło w drugiej części skrzyni z niskiego zakresu na średni zakres i zaciskane jest znowu sprzęgło biegu wstecznego, sprzęgło biegów nieparzystych. Przekazywany jest napęd na wałek pośredni, a następnie na y, koło zębate biegu parzystych i do y, koła zębatego kosza wstecznego. Gdy wybieramy bieg czwarty, przełą- przełącza się z nieparzystego na parzyste i mamy wtedy czwarty bieg do tyłu.
Jak działa reduktor? Biegi pełzające. Na wałku pośrednim znajduje się na samym dole sprzęgło, które załą- załącza reduktor. Sprzęgło otrzymuje napęd z bezpośrednio z wałka biegów parzystych i nieparzystych. Gdy załączymy sprzęgło reduktora, przekazany jest napęd na wałek pośredni, natomiast wtedy nie działają sprzęgła biegów nieparzystych i parzystych, tylko napęd przechodzi poprzez małe koło i duże koło na sprzęgło reduktora, na wałek pośredni i wtedy zaciskają się tarczki pierwszego biegu, drugiego i trzeciego oraz mamy jeden bieg wsteczny na reduktorze. Następnie zmieniają się zakresy w drugiej części skrzyni biegów i mamy wtedy kolejne biegi na reduktorze. W następnej części będę chciał pokazać sterowanie skrzynią biegów oraz część elektryczną. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.